O nie, creeper, nie patrz się na niego.
Dobra, poczekaj chwilę. Dobra, zacznijmy. Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj gramy Muffinką, tak jak zawsze. Cześć, mówi.
To jestem ja, hejka.
Zobacz, jaką ci zbroję założyłem w międzyczasie, bo byłem na twoim koncie.
Wyglądam dziwnie, ale mam, ale mam bica, o ja.
Czemu dziwnie? Ale <laughs> jakiego pizza?
No tak, ale super.
Gdzie tu creepera widziałaś?
Uuu.
O, zobacz.
Był tu, no.
On chce ci wysadzić cukiernię.
<gasps> Ale jak ja tam nie będę, to on nie wysadzi, prawda?
Yy, no zależy. Jeżeli podejdziesz za blisko, to zobacz.
Mm.
O, zobacz, zobacz, zobacz. Idzie, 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 patrz, widzi nas, widzi nas.
O nie.
O, o, zblokował się bambusa. Trzeba go obudować kiedyś Andrzej nazwać. Chodź, idziemy.
O nie, on twoje budowanie przecież zniszczy.
I, albo dobra, ja go odgonię. Ja go odgonię. Nie, nie, nie podchodź teraz, nie.
Nie podchodzę.
O, nie podchodzę, ale stoisz koło niego. Chodź, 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 chodź.
Naprawdę? Czy mam jakiś łuk?
Gdzie, gdzie, gdzie do krów?
Ojoj, czy mam jakiś łuk?
Nie mamy strzał. Dobra, leży.
Okej. Moja cukiernia jaka śliczna.
O matko, ile tu jest tych krów, znaczy krów, kur.
Crew. Patrz, jaka śliczna cukiernia, tak? To jest moja cukiernia, jakbyście jeszcze nie wiedzieli.
Jaka cukiernia? Ale to widzisz, to ja patrzę, to ja muszę to widzieć, a nie ty musisz to widzieć.
No tutaj. A, no tak, zapomniałam.
No, no to to jest cukiernia muffinki, a tu są jajka. Ojej, ile jajek zniesły.
Czy my jeszcze nie zrobiliśmy sufitu w tej cukierni?
Yy, masz. Proszę cię bardzo, wykończone.
A jednak skąd masz tyle szkła?
Co?
Skąd masz tyle szkła?
Ponieważ byłem na pustyni, która jest niedaleko od nas.
Okej.
Ty jeszcze tutaj nie widziałaś, ale tutaj się troszeczkę...
Wow, jaki wodospadzik.
Po, to nie jest wodospadzik, zobacz. A, tam jest, znaczy tam jest, patrz, fontanna.
A co to jest? No to.
Nie, to nie jest, to jeszcze nie widziałaś.
A, coś, co to jest za brzydkie?
Co brzydkie.
No co to czarne z jakimś piaskiem?
Dobra, nie, wyjdź. Co ja ścieżkę zrobiłem elegancką, żeby było jak chodzić, a ty jeszcze będziesz wyzywać?
Aha, to jest ścieżka.
Ale jesteś chamska, naprawdę.
No dobra, no, liczą się intencje.
Ja nie mogę, nie będę z tobą grać. Zobacz, co tutaj jest. Tu jest portal do piekła.
Gdzie?
Trzeba go tylko odpalić.
Gdzie? A to?
No ja...
A i to trzeba lawą zalać?
Tak, tak, to, to... No tak, tak, dokładnie to.
No to chodź, idziemy.
Nie, to nie jest to. Czy to ci wygląda na portal?
A co? No nie wiem, bo tak to nie było.
Byłaś ze mną kiedyś w piekle, jak graliśmy w Minecrafta.
A, to obok ciebie, za tobą nie zauważyłam tego.
Tak, i teraz trzeba to odpalić zapalniczką.
E... <laughs>
Masz, proszę cię bardzo, weź zapalniczkę do ręki.
O matko.
I musisz to odpalić, a dzisiaj pójdziemy do piekła razem z Muffinką.
I jak to się robi?
Podejdź i... Nie, nie tu, niżej. Tak jakbyś na to... O, na to zapaliłaś.
Czyli jak kominek.
No już zapaliłaś, no.
Już? Koniec?
No tak, no bo zbudowałem, no, no bo...
Tyle? Ostatnio się tak męczyłeś, jakąś lawę wylewałeś z wodą?
No, no bo chciałem przyspieszyć, to wybudowałem go z obsydianu. Mam diamentowy kilof, zebrałem obsydian.
A. No dobra, no to idziemy, chodź.
Gdzie idziemy? Do, do Netheru chcesz iść?
Do Netheru, co nie?
Ja chciałem, żebyś go tylko odpaliła, żeby ładnie wyglądał.
Kitek! No to zdecyduj!
No.
Oj, już się nie zdecyduj. O mateczko, ale tu muzyczka, ale tu się trzęsie, ja nie mogę.
Ja jeszcze mogę wyjść. O ma... Eee, uważaj.
Wow.
Uważaj, bo tu jest lawa. Tu wszędzie jest lawa.
Wow.
Tu się... O nie! O nie!
Co? Czy właśnie ktoś nam zniszczył portal?
Strzela do nas, tak! Masz tą zapalniczkę jak coś, chodź.
Oho.
Odbiegaj, odbiegaj, odbiegaj szybko.
Mam.
Tylko nie wpadnij do lawy.
E, czy ja mam mieć zapalniczkę teraz?
Yy, zapalniczkę na razie to walczymy.
Aha, no to przypał, bo ja walczyć nie umiem, wiesz?
To, nie wiem, zabuduj się dookoła, no padniesz zaraz.
Okej. Ja nie mam czym się zabudować, ha.
Dobra, jednego zdjąłem.
Czy ja mam tu jedzenie? Okej, mam.
Muffinka, no!
Czekaj, jem.
Odbiłem.
<laughs>
Okej, czekaj, będę odbijał jego kulę, może go trafię. O nie.
Okej, poczekam tutaj.
Odpal, odpal z powrotem to ten portal.
Po co? No to po co my przyszliśmy tutaj?
No odpal go! Ale przecież go wyłączył, potem nie wrócimy stąd.
Aha.
No nie. Odpaliłaś go?
E, e, aha, nie ten numerek już.
Nie no, ja, ja padnę.
To nie padaj, dobrze?
Padłem.
Aha. No pięknie zostawił mnie tu samą, ja nie mogę.
No bo nic nie robisz, no Jezu, stoisz.
Pogięło cię! Weź mnie stąd, Kitek, proszę cię!
Wysta- a nie wystarczy, żebyś stanęła na tym portalu, który odpaliłaś i się cofnęła do normalnego świata. A, ale nie wystarczy, a nie, bo ty zgasiłaś ten portal po raz kolejny.
A, no tak. Nie, no jest. O, Kitek, to i ty.
Nie, ja ci go odpaliłem, ja ci go odpaliłem z powrotem.
Nie, ja go, przecież ja go odpaliłam.
E, dzięki, że wyrzuciłaś dla, swoją siekierę mi.
Ja ci wyrzuciłam siekierę?
Tak, wyrzuciłaś swoją siekierę. Ty w ogóle nie patrzysz, co ty robisz, Muffinka.
A. O kurczę, <laughs> przypadł.
Ja nie wiem. O nie, dobra. Niestety, ale w międzyczasie, zamiast patrzeć się na swoją grę, patrzyłem się na to, co ty robisz, wiesz?
Aha, a ja nie mam żadnej siekiery ani nic.
No, no bo jak sobie wyrzuciłaś, no to skąd mogę?
Nie wyrzuciłam nic takiego.
No jak nie wyrzuciłaś, jak ją mam?
Ej, ty przyszedłeś tu normalnie ubrany, coś ty zrobił?
Nie, padłem, zebrałem wszystkie swoje rzeczy, które...
A tutaj, okej.
Zabuduję tą lawę, ponieważ znając ciebie, za chwilę do niej wpadniesz.
Nieprawda. Daj mi coś do tłuczenia, proszę.
No, znowu strzela.
Dziękuję. To, da się go pokonać?
I ty...
Ty nawet strzały masz.
Da się, ale trzeba odbić jego kulkę i trafić w niego. O.
Czy ty się palisz?
Tak, no bo on strzela i podpala. Dobra, idziemy stąd, Muffinka, chodź, odejdziemy.
Podmucham na ciebie.
Czy możemy w końcu odejść?
Czy możesz się przestać palić?
A czy możesz odejść w końcu od tego portalu, żeby przestał w końcu go niszczyć?
No już, idę. A co to jest za zielone?
Dziękuję!
Czy, znaczy niebieskie to jest niebieska lawa, czy...
To nie, to czy to ci wygląda na niebieską lawę? Stań, spójrz, przyjrzyj się.
Nie wiem, co to jest.
Czy to ci wygląda na lawę, czy może jednak na ogień? Zastanówmy się.
Na ani to, ani to.
Aha, okej, okej, to ci nie wygląda na płomień.
Czy ty arbuzem to gasisz?
Tak.
Aha, fajnie. Team arbuzik.
Możemy zabrać sobie... Patrz, jak weźmiemy sobie trochę tego piasku do...
No.
Mhm, piasek...
A co z tym?
Oj, uważaj, zobacz tam, szkielety się na ciebie patrzą.
Yy, cicho, ja tylko biorę piasek.
Ale siekierą, no już, już, coś mnie bije.
Nie przeszkadzajcie sobie. O nie! Za tobą!
O nie.
Przestrzelił cię na wylot!
No to...
Uciekaj!
Ej, odpuścił mnie.
Ale masz w głowie strzałę, jak to śmiesznie wygląda.
O, tam jest klocka magmy. Zobacz, klocek magmy, klocka magmy, zobacz, skaczę sobie.
To się rusza.
Trafiliśmy na najgorszy biom, jaki jest możliwy. Dobra, chodź, przyjdziemy się przejść tym netherem.
Super.
Chodź, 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 chodź.
Z tobą to jest po prostu randka życia.
No randka fajnie jest, no. Oprócz tego, że ja jak zwykle musiałem zginąć.
Super.
Oddaj mi może lepiej zapalniczkę, co? Bo wiesz co, czuję się bezpiecznie, kiedy będę miał ją w łapce.
Eee, Okej.
Bo zawsze będę...
Oj, <laughs> sorki, nie na przycisk.
Wystarczyło, żebyś zapaliła ją, potem wyrzuciła i spaliła ją w, w, w ogniu.
O, proszę. Oj, sorki.
No, chodź, idziemy. Idziemy tutaj, przejdziemy tutaj na dół.
<laughs> Przypał. E, tak, jak nie zabierać dziewczyny na randkę?
Wow.
Nie zrobić poradnik.
Co jak nie zabierać? No ale to weź, no.
Zrób poradnik.
A poradnik? Ale to ja zginąłem, nie ty.
Ale to ja mam niezapomniane wrażenia po prostu. To jest za białe. Drzwi do nieba?
Wow! Fika, chodź tu.
Co? To białe to są drzwi do nieba nad nami?
Nie, to jest po prostu, to są kości. Bloki kości.
Aha. O. Coś idzie za mną? A nie, to ty jesz.
Nie. Zobacz.
<laughs> Ale ty głośno jesz.
Zobacz na dół. <gasps> A wiesz co to jest? Ten, ten gościu, który tam jest na dole, to jest pan Andrzejek.
Nie.
Andrzejkowi można dać siodło i na nim jeździć.
A, to jest ten, co my już widziałam. A te białe to są też kości?
Tak, to wszystko jest to, co to, to są takie bloki kości.
A czyje to jest?
Czy to jest? Uważaj tylko, żebyś nie wpadła tutaj. No nikogo, no po prostu to są bloki do zbierania, żebyś miała.
Staram się. A, ale tam są ludzie jacyś, to ja podziękuję.
Okej, idziemy stąd. Kolejni. Jacy ludzie? Nie, to, czy to...
A to są świnie.
To są świnki. To są pigmeny i piglin.
Oh my. A oni coś nam zrobią?
Yy, znaczy tak, widzisz tego w złotej zbroi?
No.
Jakbyś miała na sobie, jeżeli na przykład ja mam na sobie założone złote buty, to on mnie nie będzie atakować, dopóki go nie uderzę. A te wszystkie, które są te zombiaki, to one cię nie będą atakować, dopóki ty ich nie uderzysz. Ale jak...
A ja nie mam złotej zbroi.
No to ciebie by zaatakował ten jeden.
Fajnie.
Ale ten jeden tylko. Dobra, chodź, idziemy stąd. Czyli widzi...
Ale czemu atakuje tylko tych bez złotej zbroi? Ja tego nie rozumiem.
Bo on bardzo, one bardzo lubią złoto w skrócie. I jak im dasz sztabkę złota, to one dadzą ci na przykład jakąś rzecz w zamian. Dobra, chodź, wychodzimy stąd.
Idę. I to była też...
Ej, ej, zobacz, zobacz, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No idę, co?
Patrz, mini,
O matko, to jest dzieciątko?
Tak.
Cześć. Co ty robisz?
No nie, no chciałem go zabudować. Uciekł!
Kitek!
Uciekł! O.
Zostaw go! On jest szczęśliwy w swoim piekle.
Ty, on po lawie skaka.
Uważaj, coś tam leci na ciebie!
Co?
Coś leciało tam na ciebie.
O jeju, kulka magmy skacze.
Słuchaj, a co się fajnego w Netherze robi? Bo tak zabrałeś mnie tylko na chwilę.
W Netherze trzeba iść do twierdzy albo do bastionu, ale nie widzę tu nigdzie, więc ci nie pokażę.
Aha, czy już wchodzimy?
Chodź, wracamy stąd.
Dobra.
Szybko, zanim nas zaatakuje.
Ja już jestem w tym? Nie, wyszłam.
Nie, musisz mieć takie, o, teraz jesteś troszeczkę.
Uuu.
Ej, można cię zabudować?
Kitek. Ej, no kitek.
<laughs>
Ej, teraz to ja już w ogóle nie wiem.
Ej, zgubiłem swój kilof diamentowy. Nie, cofnij się, cofnij się, cofnij się tam. Tam możesz, ale uważaj, ja ci spróbuję to zniszczyć, bo ja kilofa nie mam.
A.
Mój kilof się diamentowy spalił wtedy, co do mnie strzelali.
No to fajnie.
Siekierką cię...
Super, ale ty masz po prostu genialny pomysł, Naprawdę.
No co, chciałem cię... Czemu ty wróciłeś do piekła?
Ja cię krę... Co, co się stało? Czemu ja tu jestem?
<laughs> Wracaj szybko, ja idę szybko po diamentowy kilof.
No już. <gasps> Okej, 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 no już, już, już.
No, no spacja, szybko. No już spaliłaś się w lawie.
Co jest?
No, no nie ty.
No ty mnie tam wziąłeś! No i brawo!
Ale, ale nikt tego nie widział nawet, no.
Zadowolony jesteś z siebie?
Wskoczyłaś sama do lawy i się spaliłaś.
Ale jesteś żałosny.
Ja jestem? Wskoczyłaś sama do lawy, zobacz.
Żałosny jesteś.
Tu masz dookoła lawę i poszłaś tu i wskoczyłaś tu do lawy. Jeszcze twoje rzeczy są. Została tylko zbroja jeszcze.
Żałosny jesteś, naprawdę.
Czemu ty mnie obrażasz?
Bo mnie tam zostawiłeś.
No ale no to ty sama tu wróciłaś, nie ja.
Było trzeba mnie blokować, geniuszu.
Trzeba było sobie to rozwalić.
No i co ja mam teraz? Muszę jakąś siekierę wziąć czy coś, bo przecież się nie wiem.
Ja nie mogę, sama zginęła, jeszcze do mnie problem.
Tak, bo to ty mnie zablokowałeś.
Jakbyście widzieli, co ona zrobiła. Wzięła i wskoczyła do lawy. O, o, palę się, palę się. Czemu kradniesz moje rzeczy?
Ja sobie wezmę jakieś fajne.
A to są moje rzeczy.
Przynajmniej... O, łuk wreszcie ja.
Czemu zabierasz moje diamentowe rzeczy? Oddaję ci. Proszę, idziemy robić co innego, bo po prostu z tą do Netheru to będzie to jest piekło. Piekło normalnie. Idziemy pandę uratować.
O matko, co ty robisz?
Chodź, idziemy, zbudujemy pandzie pomieszczenie.
Idziemy.
Co ty na to?
Idę stąd od ciebie jak najdalej.
Czemu ode mnie?
Uraziłeś moje uczucia.
Sam, ale ty sama się zgin- sama zginęłaś. Chodź się prześpimy.
Gdzie ty jesteś?
Chodź się prześpimy.
Aha, no to chcesz każdy iść, a teraz z powrotem. Ja nie mogę.
No ale no bo, no bo ten.
Gorzej niż z babą.
No nie no za...
Ej, to jest moje łóżko. Rezerwuję.
No super. A mamy drugie łóżko?
Nie, bo zginęło wtedy.
A, no to super. To ja sobie zrobię. Oczywiście. Olać Łukasza.
Ale brzydkie masz.
Dobranoc.
Dobra.
Idziemy spać. Chodź, idziemy muffinka budować.
No idę.
Pokazać ci mam taką fajną książeczkę. Chcesz zobaczyć?
No.
To jest taki enchanting, w którym ulepszasz swoje rzeczy i one wtedy się błyszczą. Tutaj. Tutaj będzie takie pomieszczenie, tylko potrzebuję...
Jeszcze. Łomatko, jak magicznie! Ej, naprawdę, jak w Harry Potterze.
Ale potrzebuję... Co? <laughs> Czy ty mówisz?
Ale super.
Musimy tu wymienić na taką cegłę jeszcze, zobacz.
No tak sięgaj w ogóle.
Pamiętasz, jak przynosiliśmy książki wcześniej?
Nie?
By, byliśmy kiedyś, o zobacz, byliśmy w tym. I on w tym momencie szczytuje sobie jakby cyferki i przez to można tutaj większy level enchantować.
A.
Widzisz? O, leci taka, taki, taka cyferka leciała, czyli cyferka, taka, taka, taka liczba to z tego, do tego. Chodź, lecimy uratować w końcu pandę. Bo wiesz o tym, że panda została w wodzie do tej pory?
No. Idę, idę do portu.
Widzisz, ja rozbudowałem naszą wyspę, mamy fontannę, mamy wszystko, a ty co zrobiłaś w tym czasie? Co zrobiłaś, Muffinka?
Ja spaliłam się.
No, spaliłaś się.
Czemu ty niszczysz trawę? Wiesz, że ludzie tutaj piszą nie deptać trawnika?
Patrz, patrz.
Nie deptać trawnika.
To jest ogień. Tylko nie, nie, dobra, w sumie racja, zgaszę to.
Niebieski ogień.
Nie, nie, nie. Nie, ja zgaszę, bo...
Niebieski ogień jak twój łeb.
Co?
No twój łeb jest niebieski.
Czemu mój łeb jest niebieski? Bo mam diamentowy, diamentowy hełm chyba, dlatego.
Tak.
Tyle, tyle dni jest niezebrane zboże. Tyle dni. W ogóle nie zajmujesz się uprawą roli. Miałaś robić chleb, miałaś robić ciasta.
Tyle dni się tu logujesz, robisz jakieś unowocześnienia, a Zboża to zebrać nie możesz, jesteś takim leniem, Kitek.
Jakim leniem? Zobacz, ja port zrobiłem.
No port jest ładny, no przyznaję.
No, no to widzisz, no.
Te krasnoludki ładnie zrobiły.
No, te krasnoludki to...
Szkoda, że nie ty.
Ło!
Cześć! O matko, hejka!
Tylko pytanie, jak my je wyciągniemy stamtąd, bo ja się boję, że one się utopią.
Ratunek pandzie. Hejka panda, co tam u ciebie? Jak żyćko? U mnie dobrze, oprócz tego, że się spaliłam przez kilka w lawie!
Nie da się.
A żółw?
Dobra, nie wiem. Wiesz co?
Panie żółwiu?
O, ja mam pomysł, ja mam pomysł. Chodź, Mufinka, tutaj. Ale zaraz przyjdziemy. Pierw wyciągnijmy pandę na ląd.
A gdzie ty jesteś?
Panda sama sobie płynęła.
Czy da się drzewo sadzić w Minecrafcie?
Da się trzeba sadzić normalnie w Minecrafcie. Musisz mieć...
I ono będzie musiało urosnąć?
No tak, no przecież ja tam posadziłem, nie widzisz?
No właśnie się zastanawiam, jak to zrobiłeś.
Sa- sa- sadzonki. A co, chcesz sobie drzewa?
Sadzonki. Sadzonki!
A może mogłaś z żółwiem w sumie przypłynąć. Byśmy zamknęli w, jednym klat- w jednej klatce.
Aha.
Teraz tak, trzeba zrobić pomieszczenie dla pandy.
Chodź, panie żółwiu, płyniemy w rejs żółwia życia.
I myk. Rejs żółwia życia.
Żółwia, żółwie żyją długo, więc...
Nie, nie, rejs żółwia życia, wiem, brzmi tak bardzo elegancko.
Oj. Tak.
O, wiem, tutaj puścimy tak.
Żółwie żyją długo, więc nic mu nie będzie.
I myk.
Uuu.
No, wiesz co, powiem ci tak, że przy tobie prawdopodobnie nie będzie długo żyć.
Cicho, ja tu się staram. O! Jest, na wstecznym było.
<laughs> Możesz płynąć jeszcze głębiej troszeczkę.
Jest, udało się.
Tu, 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 tu.
Posuń się pando tyłkiem swoim.
Dobra. <laughs> Dobra, i teraz tak, musimy im zrobić jakieś takie pomieszczenie, jakieś zagrodę, żeby nie uciekły.
No i udało się, jestem zdolna.
Ja mam szkło.
<gasps> Kaczuszki!
Co? Co mamy?
Akurat od dziura.
Zostaw je!
Sorry.
Chodź, budujemy dla nich pomieszczenie.
No już.
Potrzebujemy jeszcze drugiej pandy i drugiego żółwia.
Klockami.
Ale czemu z dirta? Ty mówisz, że ja brzydko buduję, a ty budujesz z dirta.
No.
Ma, mam szkło.
Jest ładne.
Mam taki, mam takie piękne e, te.
Moim zdaniem jest ładnie. No właśnie te czarne są brzydkie.
Dobra. I...
Brzydko. Właśnie chciałam postawić tutaj nową ścianę. Patrz. Będzie ładnie.
Co? Mufina, no przestań, no.
No jest ładnie.
Nie jest ładnie. O czym ty mówisz?
Jest super.
Nie wiem, czy ja zrobiłem teraz symetrycznie to przez ciebie. I teraz szkło do góry, żebyśmy mogli obserwować, co robią.
Aha.
Co o tym sądzisz?
No moja ściana jest ładniejsza.
Jak ładniejsza? Mufina, nawet nie mów, ty, że jak... Uff, nie, bo ich...
<laughs> Zapaliłeś.
No, będziemy mieli na nich wgląd, co robią, czy... czy...
Teraz to jest mi przykro.
Czemu ci jest przykro?
No bo ja tak ładnie się postarałam, a ty takie coś zrobiłeś.
Jak postar... Właśnie problem jest w tym, że ty się w ogóle tutaj nie starasz. Domek, zrobiłeś jakąś makę pakę.
Jest po prostu ale boomer ją zniszczył. A.
Co ci... Jaki boomer?
Creeper.
Czemu boomer?
Nie wiem, ktoś mówiłeś na kogoś <laughs> chyba.
Boomer? Jakiego boomer? O czym ty mówisz?
No bo robi boom.
No to, no to jest creeperem.
Jest boomem.
Jest boomem.
Boom boomem.
Boom boomem jest. Okej, super. Pierw to ja muszę im łódki zniszczyć. O, zobacz.
O, jak słodko.
Wstała. Jest panda! Teraz żółw.
Puk, puk, puk w szybkę.
Nie pukaj w szybę. Ej, nie wolno pukać w szybę.
Ej no.
Co, co, co uważasz teraz?
E, no przydałoby się u nich więcej trawy, bo tak mają pół na pół.
A to... A, ale to im się, to, to im rozrośnie się ta trawa.
A, no to spoczyj.
Dobra, potem dach im zbudujemy.
Nie, tak jest niepotrzebne, ładne to jest, jak akwarium.
Tak?
No tak.
A możemy jeszcze dookoła, zobacz, bo tu tak bardzo wysoko stoimy. Możemy zrobić, patrz, możemy zrobić takie coś, że na przykład tu półpłytki będą.
Że one muszą się kąpać w deszczu.
O, i teraz jesteś trochę niżej przy nich.
Dobra, Kitek, trzeba kończyć.
No. Co trzeba kończyć?
No odcinek.
Odcinek? Już kończymy odcinek?
No tak.
Ale to przecież co, byliśmy tylko w Netherze i przy... obudowaliśmy?
dwadzieścia minut!
Jakie dwadzieścia minut? Jak to potnę, to będzie miało cztery.
Ech, to twój problem.
Ja mam pomysł, Mufinka.
Co?
Yy, ten, pomożesz mi coś? Wejdź tutaj.
Nie, Absolutnie, pa!
No nie, musi, ja ci tam, ja ci podam, ja ci coś podam. Chodź, nakarmisz, nakarmisz pandę.
Nie, idę sobie stąd. Nie, ja nie, nie dener...
A karmiłaś pandę kiedyś?
Nie, nie obchodzi mnie to, ja już, ja już uciekłam.
No chodź, Mufinka, proszę cię.
Cześć, kura.
Chodź, ej, jajko, ej, jajko zostawiłaś. Chodź tu, szybko, jajko jest.
Pa!
No chodź tu! Jajeczko ci rzucę. Łap. Co ty robisz? Czemu ty chcesz do mnie z łuku strzelać?
Czy ja mam strzały?
Nie masz strzału. Prawym byś trzymała wtedy naciągacz, jeżeli masz strzały.
Aha, to dlatego.
Naucz się strzelać. No masz strzały, tu!
Odsuń się ode mnie.
Rzuciłem ci, wyrzuciłem ci strzały.
Odsuń się ode mnie.
Weź strzały, teraz wyciągnij łuk.
O, okej. I mam strzelać?
Tak, ale nie do kitka.
Na pewno?
No i <laughs> no strzel we mnie. Zobaczymy, czy trafisz.
Dobrze. Czekaj, nie ruszaj się. <laughs>
<laughs> O nie!
Wow. Ej, no, wow, udało się!
<laughs> Au! Możemy ostatnie zawody. Jak mnie trafisz, to kupuję... Poczekaj, poczekaj. Zrobimy zakład. Robimy zakład.
No.
Jak mnie trafisz, daję ci pięćdziesiąt złotych. A, ale jak nie trafisz, to ty mi dajesz. O, łatwo. Easy pięć dych!
Dobra. E, nie, właśnie dajesz mi, bo powiedziałeś, że jak nie trafię, to dajesz mi pięćdziesiąt złotych.
Jak? Jak mnie... Nie!
Zobaczysz sobie na nagraniu, tak powiedziałeś.
Jak mnie trafisz! Nie, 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 nie.
Dlatego pięć dych dla mnie, nie starałam się.
Nie, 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 nie. Ej, nie, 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 nie. Chodź szybko, szybko, szybko.
E, tak, to na dzisiaj wszystko.
Szybko, Mufinka, ostatnia.
Co?
Chodź na chwilę.
Nie.
Zobacz, zobacz sobie tutaj.
No idę.
Ale zobacz pana żółwia.
Ja idę do krówki.
Dobra, no to co, my już kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i dzwoneczek.
Subskrypcję.
A my widzimy się w kolejnym odcinku z grą z Muffinką, która coś robi z krową. Nieważne, na razie wszystkim!
Pa!